Na polskiej premierze najnowszego Jaguara X F przekonaliśmy się, że zrywa on z majestatycznym stylem poprzednika, modelu S-Type, a wyrazistą i dynamiczną sylwetką wskazuje nowy kierunek stylizacji przyszłych modeli marki. Jaguar X F to z pewnością udana mieszanka dynamiki i brytyjskiej elegancji. Oktanożercze bestie dostępne są w czterech wersjach silnikowych. Bardziej potulnym, sześciocylindrowym dieslem o pojemności dwa i siedem dziesiątych litra i mocy dwustu siedmiu koni mechanicznych oraz trzylitrowym silnikiem benzynowym V sześć o mocy dwustu trzydziestu ośmiu koni mechanicznych. Pozwalają one rozpędzić X F-a do setki w niewiele ponad osiem sekund. Podstawowy motor ośmiocylindrowy ma pojemność cztery i dwa dziesiątych litra i moc dwustu dziewięćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych. Setkę osiąga po sześciu i pół sekundzie, jednak w inny wymiar przyspieszenia przenosi nas dopiero typowa wersja V osiem z mechanicznym doładowaniem Supercharged i mocy czterystu szesnastu koni mechanicznych. Przyspiesza do setki w niecałe pięć i pół sekundy. Wszystkie warianty przenoszą napęd na tylne koła poprzez sześciostopniową skrzynię automatyczną, która jest obsługiwana przez kierowcę za pomocą pokrętła Drive Selector. Jedynymi śladami harców najmocniejszego Jaga są zamaszyste ślady opon na asfalcie oraz nieschodząca z twarzy kierowcy radość. Nie byłoby to możliwe bez sztywnego, ale komfortowego zawieszenia, znakomitych hamulców oraz perfekcyjnego co do milimetra układu kierowniczego. Kreowanie X F-a jako sportowej limuzyny jest chyba dobrym kierunkiem, o czym świadczy spore zainteresowanie klientów.